Witajcie, witam Was na moim kanale Alternatywna Wiedźma. Dziś kolejny film po dość długiej przerwie spowodowanej przez naprawdę różne rzeczy, różne sytuacje. Dużo i niedużo się działo. W tym czasie oczywiście czytałam, kiedy mnie tu nie było, kiedy nie powstawały filmy, a może inaczej, one powstawały, ale niestety miały różne przygody. W międzyczasie zmieniłam program do obróbki filmów, który też pomału zaczynam już ogarniać. Niestety przy różnych przygodach z nagrywaniem część materiałów się usunęła, tak, nie zrobiłam zapasowych kopii. Więc tak jak mówię, po tej długiej przerwie witam Was z powrotem. Uprzedzę, że mamy dziś sobotę i w tle ewentualnie może być słychać pralkę. Mam nadzieję, że się nie naniesie z dźwiękiem na nasz film. I już biegnę z wyjaśnieniem, o jakiej książce dzisiaj Wam poopowiadam. Przyznam szczerze, że książka, która mi zalegała z nagraniem filmu, bo przeczytać ją przeczytałam dość szybko, natomiast właśnie na nią trafiły te wszystkie negatywne przygody z nagrywaniem filmów, dlatego to tak długo musieliście na nią czekać. Ona gdzieś już tam przez Instagram się ze zdjęciami bodajże przewijała i z jakimś tam krótkim pewnie tekstem, opisem. Natomiast jest to książka autorstwa Vivianne Crowley pod tytułem Wicca Stara Religia w Nowej Erze. Wygląda tak, ma bardzo ładną okładkę. Ja ogólnie bardzo uwielbiam okładki w takich kolorach. Oczywiście milion karteczek pozaznaczanych jest, czyli już widać, że książka była przeczytana. Widzę, że troszkę nam dzisiaj tu światło szaleje. Mam nadzieję, że bardzo to potem nie będzie przeszkadzało. Niestety na szalejące światło ja jeszcze nie mam większego wpływu, natomiast pracuję nad tym, ale nie o tym. Przechodzimy do książki. Spisu treści czytać nie będę, ponieważ w ogóle teraz przy okazji wspomnę na tym filmie, ogarnęłam sobie nowy sposób, mój nowy sposób na, może nie na czytanie, ale na przygotowywanie materiału do nagrywania filmów. Wcześniej zdarzało się, że czytałam Wam gdzieś spis treści, dzisiaj natomiast przygotowałam sobie tak jakby swój własny w notatkach, czyli czytając książkę robiłam te zakładki, żeby tam mieć jakieś ważne fragmenty, jakieś rzeczy, które też sobie jeszcze muszę wyjaśnić, coś, co mnie zaciekawiło, a osobno właśnie robiłam sobie w punktach tak jakby swój własny spis treści, odnosząc się do treści książki. Treści, trochę powtórzeń, nieważne. Ważne, że przekażę Wam chyba o to, o co mi chodziło.
Ogólnie powiem tak, książkę czytało mi się łatwo, szybko i płynnie. Język był taki, który do mnie bezpośrednio docierał. Natomiast było kilka takich ciekawostek, nad którymi jeszcze się pozastanawiam, jeszcze tematy podrążę, więc wciągająca lektura. I zacznijmy od tego, od tych pierwszych punktów, które sobie stworzyłam, o czym ta książka opowiada. Przede wszystkim o czym jest Wicca, jak ona powstała, skąd się wzięła, na czym się opiera, jak działa. Więc takie ogólne, ale dokładne informacje, czyli takie mamy dwa w jednym. Ja sobie tu pozwolę od czasu do czasu spojrzeć na te notatki, bo ich jest nawet sporo i nie jestem w stanie sobie przypomnieć wszystkiego po kolei, co było w książce. Nie chcę Wam ominąć niczego. Dalej myślę, że bardzo spodobał mi się moment, w którym Wicca i wszystkie inne religie, w tym chrześcijaństwo, było opisane w jednym rozdziale i jak co do czego się odnosiło, co jak działało względem siebie. I pozwolę sobie przytoczyć fragment, nawet pamiętam, która to była strona i który to był rozdział. Fragment, który bardzo do mnie przemówił, mam. On jest tutaj, w podrozdziale Nastanie chrześcijaństwa, bo bodajże to był podrozdział. Zaraz jeszcze spojrzę w spis treści. Czy tak, to będzie podrozdział Nastanie chrześcijaństwa. I mój chyba ulubiony z tej książki fragment brzmi tak. Pogańskie religie w Europie postępiały używanie magii w szkodliwych celach, jednakże magia dobroczynna była szeroko akceptowana. Chrześcijaństwo potępiło każdy rodzaj magii, zaklęcia, inkantacje, ziołolecznictwo, dywinacje, przepowiadanie pogody, całą gamę aktywności, poprzez które ludzie starali się kontrolować otoczenie. Wedle jego nauk wszystkie te rzeczy nie były przywilejem zwykłych mężczyzn i kobiet, lecz tylko Kościół mający monopol na kontaktowanie się z Bogiem mógł ich używać. I myślę, że to jest ten fragment książki, który najbardziej do mnie przemówił, najbardziej mi zapadł w pamięć. I naprawdę bardzo mi się spodobał ten rozdział, gdzie była między innymi mowa o chrześcijaństwie, o innych religiach, o tym, jak to wszystko było do siebie nastawione i się odnosiło. Przechodząc dalej, postaram Wam się to opowiedzieć tak, żeby oczywiście Wam nie streścić, nie zaspoilerować całości książki, bo zachęcam Was do jej przeczytania. Ta książka jest bardzo fajna, bardzo mi się podobała. Nie jest bardzo gruba.
Zaraz przejdziemy do opowiadania dalej, natomiast nie jest bardzo gruba. Razem tutaj z posłowiem mamy, już Wam mówię, tu jest tak, bibliografia, kontakty, 329 stron wychodzi, bo na 330 już mamy kontakty do Wikan w Polsce i dalej bibliografię i te części, tak przy okazji powiem, że też mi się bardzo podobały. Natomiast przechodząc dalej, moim punktem mojego własnego spisu treści, punkt trzeci nawiązywał do prześladowania czarownic. Były tu w książce fragmenty dotyczące prześladowania. Mam dzisiaj za dużo Wam do powiedzenia i przez to troszeczkę się plączę, bo chcę się pośpieszyć, żeby Wam wszystko przekazać. Więc te fragmenty o prześladowaniu czarownic też się pojawiły. Oczywiście prześladowaniu na świecie. Dalej, tak, mam, że zostały przytoczone ciekawe tytuły z innych książek, tytuły innych książek, oczywiście przydatne na ścieżce magicznej dla osób, które chcą dalej wybierać sobie książki, które chcą przeczytać. Nie wysłowię się dzisiaj. Więc te tytuły były tu w tej książce zamieszczone. Było to bardzo fajne. Oczywiście, tak jak mówię, bibliografia jest z tyłu, więc nie musimy sobie bezpośrednio w książce zaznaczać. Wszystkie tytuły, całe książki mamy sobie opisane, spisane z tyłu w bibliografii. I co fajne, co też bardzo mi przypadło do gustu, to to, że w tej książce w Wicca Stara Religia w Nowej Erze był rozwinięty temat tego, czemu Wicca nazywa się rzemiosłem, czemu czarostwo jest rzemiosłem. Bardzo fajnie, że ktoś się podjął w końcu opisania, rozpisania tego tematu, wyjaśnienia, więc to też mnie bardzo urzekło. Co dalej? Korzenie pogaństwa. Ogólnie korzenie pogaństwa, skąd to pogaństwo się wzięło, gdzie były jakieś pierwsze takie znaki, że to pogaństwo, jak się rozwijało na świecie na przestrzeni lat i w ogóle cała historia, znaczy cała, no na tyle, na ile można było, myślę, wspomnieć w tej książce o tym, na tyle jest to opisane, naprawdę wiele można się dowiedzieć, więc dla kogoś, kto jest tego ciekaw, myślę, że te fragmenty w tej książce będą bardzo ciekawe. Dalej mamy, sobie spojrzę na wszelki wypadek.
Tak, ewolucję różnych religii i wierzeń na przestrzeni lat. Poniekąd to się wiąże właśnie z historią pogaństwa i też z tym tematem chrześcijaństwo a pogańskie religie. Także wszystkie te podrozdziały, rozdziały tej książki się ze sobą przeplatają, łączą, co jest bardzo fajne, bo jest wtedy ta spójna treść, która myślę, że robi takie wrażenie pozytywne, że chce się tą książkę dalej czytać, przynajmniej ja tak to odczułam, że byłam ciekawa, co będzie dalej, skoro tu tak fajnie się to łączy, to pewnie mi dalej coś jeszcze ta treść wyjaśni. Nawiążę do kolejnych jakichś tematów, które właśnie z tym głównym się łączą, więc to było takie ciekawe. Dalej mamy tak, apolońskie i dionizyjskie formy pogaństwa, co bardzo mnie ucieszyło, zainteresowało, poniekąd zdziwiło i wyjaśniło przede wszystkim ten cały podział właśnie na te dionizyjskie i apolońskie formy pogaństwa. Oczywiście było wspomniane, a nawet było dużo o tym napisane. Jak zawsze temat, który się oczywiście łączy, jest, myślę, podstawą nawiązującą do tytułu. Wicca, tradycja gardneriańska i aleksandryjska. Oczywiście jako gałęź Wicca, także one też było opisane, więc myślę, że ten, kto szuka takich podstawowych informacji, też to dużo tego znajdzie, bo myślę, że właśnie te gałęzie Wicca są taką podstawową wiedzą, przynajmniej ja to tak odbieram. Dalej mieliśmy takie ważne i istotne nazwiska. No to już wiadomo, że się łączą z tą tradycją gardneriańską i aleksandryjską, że już mamy te nazwiska, od których to wszystko się wzięło i zaczęło. I myślę, że warto, jeśli spotkamy takie nazwiska w książkach, naprawdę warto szukać informacji dalej, kim ten ktoś był, jak i na co wpłynął, jaki w tym wszystkim miał wkład. Ja dzięki takim książkom wiele tych nazwisk poznałam, teraz już kojarzę, wiem, o kim czytam i tak dalej. I to ułatwia sprawę potem, bo możemy sobie połączyć pewne fakty. Przechodząc dalej, już niedługo do końca, bo widzę, że dzisiejszy filmik będzie trochę długi, ale wstęp też był długi. Przechodząc dalej, w tej książce mamy również mowę o tym, Jak czarostwo rozpowszechniało się po świecie, gdzie, kiedy i w jakiej formie, czyli nadal myślę, że wiążący temat z tym wcześniejszym, chrześcijaństwo i inne religie, skąd, dlaczego, gdzie i po co, kiedy i jak. To wszystko jest na tyle opisane, że można sobie naprawdę połączyć i wychodzi z tego bardzo fajna historia, bardzo ciekawa, która wiele uczy, wiele informacji nam daje, dosłownie takich podstawionych na tacy, bym powiedziała, także to wszystko fajnie, fajnie, płynnie idzie, jak się tą książkę czyta i naprawdę czyta się ją z zaciekawieniem. Dalej mamy, dlaczego czarownice pracują w kręgu i czym on jest. A co za tym potem idzie, mamy narzędzia magiczne i ołtarz, czyli opisane wszystko po kolei, już bardziej tak od strony, powiedziałabym, praktycznej, już nie tej takiej na podstawie historii, na podstawie tego, co się gdzie opierało w czasoprzestrzeni, że tak powiem. Tylko właśnie mamy te narzędzia, mamy ołtarz, narzędzia magiczne, co, jak, czego do czego używamy, co jak wygląda, skąd się wzięło, do czego nawiązuje. Ten podział jest bardzo fajny, ołtarz jako ołtarz i ołtarz jako miejsce. I myślę, że ołtarz jako taki punkt mocy, bym powiedziała, to też jest tak fajnie opisane, że bardzo fajnie się to czyta, bardzo fajnie przyswaja się i łatwo tą wiedzę i korzysta się naprawdę z tej książki w sposób, bym powiedziała, praktyczny. Czy to ona by była takim poradnikiem, typowym poradnikiem? Nie, natomiast taką książką podręcznikową bym powiedziała, że można by ją było nazwać. Taki podręcznik do historii, bym powiedziała poniekąd. Więc bardzo ciekawie. Spojrzę sobie jeszcze raz, bo zostało kilka ostatnich punktów. Czy magia działa? Właśnie, czy magia działa, to bardzo mi się podobał ten temat, był bardzo fajnie opisany. Naprawdę była umieszczona taka konkretna, ciekawa, interesująca odpowiedź na to pytanie, czy magia działa, i myślę, że ja sobie, to też będzie kolejny taki cytat z tej książki, taki fragment, który mi się bardzo podobał, ja sobie go gdzieś muszę osobno zapisać, bo jest naprawdę taki, jak ktoś się was pyta, czy to działa, to możecie naprawdę bardzo genialnie odpowiedzieć. Oczywiście na razie nie powiem, jak on brzmiał, żeby było ciekawie. Zostawię wam taką niespodziankę w książce, jeśli sięgniecie i będziecie chcieli ją przeczytać. Dalej mamy inicjacja, czym jest i jak przebiega. Typy ludzi, a ścieżka magiczna, Bóg i bogini, ich funkcje, co znaczą dla Wiccan, kim są, za co odpowiadają i tak dalej. Te trzy ostatnie elementy, one mi się też znowu łączyły. Oczywiście z całością książki też mi się łączyły, przede wszystkim te trzy łączyły się z sobą, ponieważ tak, inicjacja, Czym jest, na czym polega, to się łączy z tym, czy konkretna osoba do tego się nadaje, czy nie, i czego ma szukać, co może znaleźć Wicca i właśnie przede wszystkim, czy się nadaje, z typy ludzi. I tam jest uwzględniony podział na typy ludzi. Bardzo mnie ten rozdział zainteresował, rozdział tam rozdział, bo już niekoniecznie nie pamiętam. Natomiast bardzo fajnie to się odnosiło do tego, czego możemy się spodziewać po sobie, jeśli przystąpimy do Wicca, do jakiegoś kowenu. Jeśli będziemy chcieli być inicjowani, to myślę, że to się bardzo fajnie łączy i powiem wielu osobom, myślę, że te rozwinięte podrozdziały czy rozdziały bardzo pomogą. Dużo rzeczy wyjaśnią i częściowo na pewno naprowadzą na podjęcie odpowiednich kroków. Na koniec mieliśmy oczywiście też informacje, znaczy nie na koniec, bo przy końcu to jeszcze troszkę informacji było, ale myślę, że tak sobie zostawiłam ja przynajmniej na koniec Bóg i bogini. Kim są i za co odpowiadają, i dlaczego akurat oni są w Wicca. Myślę, że to takie bardzo fajne informacje, przydatne, naprawdę książka była tak zrobiona, że mówię, że płynnie się z danego tematu do następnego przechodziło, bardzo miło się to czytało, lekko przede wszystkim, o dziwo mnie przynajmniej osobiście, bardzo lekko się tę książkę czytało, bardzo łatwo, dość szybko. Nie mówię, że jest bardzo prosta, bo jednak trzeba się troszeczkę skupić, trzeba się w tych informacjach połapać, ale nie jest też trudna, a przynajmniej nie jest trudna na jakimś wysokim poziomie, więc myślę, że przyjemnie będzie się ją Wam czytało, a jeśli już żeście ją przeczytali, to śmiało możecie mi dać w komentarzu znać, jakie są Wasze odczucia co do książki. Może czegoś Wam brakowało, może coś Was zaskoczyło, rozczarowało, a może wzbudziło jakieś pozytywne emocje, tak jak to było w moim przypadku i naprawdę polecam Wam tą książkę. I jeszcze wspomnę, bo mam to zapisane w notatkach, że moim ulubionym rozdziałem, oprócz tych podrozdziałów, o których wspomniałam, że bardzo mi się spodobały, zaraz zajrzymy na stronę, którą sobie specjalnie zapisałam. Moim ulubionym rozdziałem z tej książki był rozdział, który nosił tytuł, już Wam mówię, i właśnie moim ulubionym rozdziałem z tej książki jest rozdział numer 7, Dalsza podróż. Najbardziej chyba do mnie przemówił, że tak to nazwę, zrobił takie chyba największe wrażenie, jakoś tak najfajniej mi się przyswoiło te wszystkie informacje i były to dla mnie jakieś nowe wskazówki, nowe rady.
Coś, co na pewno miało na mnie i ma jakiś wpływ. I ja już powolutku będę kończyć, ponieważ zaczynam słyszeć, że gdzieś u sąsiadów trwa chyba jakiś mały remont i zaczynam już chyba mówić pomału w akompaniamencie tych dźwięków, więc żeby nam się to nie wcinało w treść filmu, bo ja zawsze mam takie przygody, jak coś nagrywam, że będą jakieś dodatkowe dźwięki, to już pomalutku będę kończyć. Ta książka Wicca Stara Religia w Nowej Erze, napisana przez Vivianne Crowley, została oczywiście wydana przez wydawnictwo Arcadia Mystica i właśnie u nich na stronie internetowej możecie tą pozycję książkową, jak i inne bardzo ciekawe, które również polecałam i będę nadal polecać, oczywiście możecie zakupić i zachęcam Was, żeby zajrzeć na stronę wydawnictwa, żeby zajrzeć na Facebooka, na Instagrama, bo ciągle coś tam się dzieje. Oczywiście zapraszam Was na mojego Instagrama Alternatywna Wiedźma, gdzie w miarę na bieżąco będziecie wiedzieć, co, kiedy, gdzie i jak czytam, co polecam, czego nie polecam. I myślę, że teraz już troszeczkę te nagrywanie filmów będzie książkowych oczywiście, może i też innych, bo mam w planach kilka, będzie bardziej płynne, będą się pojawiały częściej, przynajmniej mam taką nadzieję, bo mam pomysły. Dziękuję wszystkim, którzy do tej pory się tutaj zgromadzili, którzy będą się gromadzić, którzy będą oglądać te filmy, którzy mnie wspierają. Naprawdę jestem Wam bardzo wdzięczna i mam nadzieję, że jakieś tam mini niespodzianki, coś tam dla Was przygotuję. Także na dziś się z Wami żegnam i do zobaczenia i do usłyszenia podczas kolejnego filmu.